Zobaczcie, jakie super butki kupiłem. O, takie coś, taki Adidasek, fajny model. Ktoś sprzedawał za cztery dyszki. A ja lubię takie ekstrawaganckie rzeczy, nie? Taki naprawdę w niezłym stanie buty Adidasa, to jest Adidas. O, tak tutaj taka gąbka jest, nie wiem, jak to nazwać dokładnie. Foam to się po angielsku mówi, nie? Foam. Foam się pisze. No, takie ekstrawaganckie. Za cztery dyszki, nie? Ktoś sprzedawał dwie pary. Zobaczcie, jeszcze w środku jest ten nadruk na tym. Także w ogóle nieużywane praktycznie, nie? Sznuróweczki bielutkie, wszystko elegancko. Bardzo fajny model. I zobaczcie, tutaj podeszwa prawie nie starta. Takie coś tu jest. O, tu jest Adidas, nawet nie, nie, nie zauważyłem za bardzo. No, także taki bucik. Ktoś za cztery dychy sprzedawał? czterdzieści cztery to jest? Tak, chyba tak. czterdzieści cztery dwie trzecie. A, to dobrze. Yy, dwie pary, nie? Jeszcze takie coś. Yy, ale ten to sprzedaję, za tam trzydzieści wystawiłem. A wystawiłem za trzydzieści, bo cały czas ludzie do mnie pisali, że za piętnaście chcą. Teraz jak za trzydzieści wystawiłem, to może ktoś za dwadzieścia pięć napisze, bo za tyle chce sprzedać. To jest Blazer model, nie? A, przymierzyłem, nie? Nie za bardzo mi się podoba i... No i tutaj jest takie... Hmm, jakby zeszła ta, ta, ta okleina, nie wiem, jak to nazwać. I tutaj są porwane. Ktoś się uprał w pralce i po prostu tak zeszło. No czasem zrobią taką lipę, nie? Nike zrobił taką lipę. No można by było to zerwać, bo tu jest taka siatka, gąbka, nie wiem, jak to nazwać, takie, no taki materiał, nie? Także można by było to zerwać i by były dobre buciki. Ale przymierzyłem takie jakieś za, za, za normalne, że tak powiem, nie? Taki zwykły model, taki kapeć, nie? Tak za bardzo, nie no, model fajny, ale nie za bardzo mi się jakoś tak leżał, nie? Taki, nie miałbym kiedy go założyć. Tyle butów mam, że, <clears throat> że po prostu najpierw te najfajniejsze zakładam. No, ten jest fajny model. Zamsz. Ja lubię takie ekstrawaganckie, o, spodnie mam takie. Kupiłem sobie tam chyba za osiem złotych, boho coś tam, bohomany jakieś. No, takie ekstrawaganckie. Bluzę mam długą, taką H i M-a. No, ja lubię, lubię takie ekstrawaganckie. Ten, kto mnie zna, to, to wie, że takie lubię fajne ciuchy ekstrawaganckie. No, także taki model, białe sznuróweczki, tutaj wszystko, no, no, taki w bardzo super stanie, nie? Już dawno nie kupiłem w tak super stanie. Nie ma się do czego przyczepić, nie? Naprawdę wszystko super, nie? Tutaj elegancko. No, także taki update'cik, nowe buciki. O, taki model. Fajny, fajny taki. Też chyba do kosza, nie? Tak mi się wydaje. Tutaj są trzy te, trzy paski. No, fajny model. Fajny, fajny. Naprawdę udany model. No dobra, to dzięki.